Witam serdecznie. trzeciego lipca. trzeciego lipca, mam nadzieję, że dla mnie ważna data. Mianowicie od dłuższego czasu e, zastanawiamy się z Adrianem nad zmianą lekko branży. Jest to spowodowane tym, że uwielbiamy swoją pracę, ale przestaliśmy uwielbiać nosić meble po schodach. W związku z tym e, podjęliśmy decyzję na lekkie przebranżowienie się, nadal to zostaje stolarka lub ewentualnie całkowite, e, hmm, do tego jeszcze dochodzi hydraulika i tak dalej. Mianowicie e, mamy, mamy postanowienie, że będziemy przerabiać samochody na kampery. No i żeby dostać klienta, no to trzeba mieć jakieś portfolio. No i ten pierwszy klient nam się trafił. Sorry. Ten pierwszy klient nam się trafił. Jest to mój serdeczny kolega, który ma starą przyczepę kempingową. Trzeba budować portfolio, dlatego zaczynamy przebudowę przyczepy kempingowej. Przyczepa czeka bardzo długi czas już na to, żebyśmy ją zaczęli robić. No i mamy na to w sumie teraz miesiąc, bo ktoś mówi, że w sierpniu chce ją zabrać i albo wstawić do kogoś innego, <laughs> albo jechać nią na wakacje. No to wypadło na to, że to jest dosyć duża motywacja i teraz my będziemy to robić. Dlatego też dzisiaj zaczynamy rozbierać yy, przyczepę, tam gdzie coś tam jest pognite i tak dalej, wymieniać na nowe elementy i uczyć się tego robić. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aktualnie jadę na warsztat i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Będzie przygoda. Trzeba być odważnym i atakować nowe wyzwania, które mają cię zaprowadzić do twojego wymarzonego celu. Zapraszam. Pokażę wam teraz projekt, nad którym aktualnie pracujemy. Yy, projekt przyczepy stoi w garażu. Piękne deski. I wchodzimy, a tutaj już Adrian działa, sprząta. Przyniosłem mu wkrętareczkę, tutaj chwilowo nie ma szyby.
Tak.
No i zaraz wam pokażę całą przyczepę. Nie wiem, czy nie będę musiał jakiegoś szerokiego konto zrobić. Trochę sobie tutaj namokła. Jezu, jak się cała trzęsie, może podpory powinniśmy wyciągnąć.
No właśnie tak właśnie się zastanawiałem, bo jest taka...
No bo... No, bo podpory wyciągniemy. Tutaj jest no trochę, trochę do ogarnięcia rzeczy. Ciekawe, czy ta lodówka działa.
No i tak posprzątane.
Największy problem chyba będzie z lodówką. Ona w ogóle jest, czy ona jest na gaz? O, nie jest na gaz, jest tylko na dwanaście na dwieście, na dwieście trzydzieści woltów.
Mamy trochę elektryki do ogarnięcia.
Elektryka tutaj już jest położona.
Tu jest jakaś po, coś pociągnięte, tu jest coś wyciągnięte nowego, nie wiem, czy to nie, nie właściciel. E, tu jest druga część, chyba też właściciel.
Tu też jest podłoga coś wymieniona kawałek. No.
No właśnie to chcę zdjąć, bo tu jest zgnite, wiesz? To jest ta część, którą musimy tam wymienić prawdopodobnie.
Okej.
Więc przyniósł, prosiłem cię o wkrętarkę, nie? To trzeba wytargać, no i ten bałagan z tyłu to już Przemysław.
Dobra. No i tu jest, i tu jest druga sypialnia, ja się właśnie będę za to brał.
A gdzie jest pierwsza sypialnia?
Tu jest pierwsza sypialnia.
Aha, to jest...
Nie no, w sumie to nie, to jest, po prawej jest bardziej sypialnia, a po lewej to jest taki pokój dzienny, który też się przeraża, e, przerasta w sypialnię, ale w sumie to nie ma żadnych łóżek tutaj. I chyba trzeba je zbudować. Tu jeszcze jest łazienka. Największy problem z łazienką jest taki, poza tym, że jest ciemno, e, że e, nie ma szybki. I tu jest, i tu jest największy problem, będzie trzeba ją kupić. I też przez to, że ona trochę stała na dworze, to tutaj ta e, wykładzina, e, no że tak powiem, chyba spuchła.
Jakaś wentylacja.
Tak delikatnie mówiąc.
Jest.
Dobra. Będę sprzątał. Dobra, udało się coś tu ogarnąć. Rozumiemy całą ideę, e, która przyświecała tutaj właścicielowi. Tutaj kompletnie łóżka nie ma, to musimy wszystko zbudować od podstaw. Zobaczcie, ile to jest w ogóle kabli. E, grzejnik jest, całe ogrzewanie jest elektryczne tylko i wyłącznie na dwieście trzydzieści. Trumy. Sorry, ta świetlówka jest straszna. E, a, dobra. Musimy się zamontować jakieś to światło, bo światło yy, w przyczepie jest takie. To jest na dwieście trzydzieści, tu jest jeden. E, tam gdzieś był żyrandol, co widzieliście, tu jest drugie światełko. A tu specjalnie ściągnąłem klosz i okazuje się, że jest druga żarówka na dwanaście woltów. I teraz właśnie próbuję ogarnąć tutaj sprawy sprzętowe. Tutaj jest <laughs> bateria. Inaczej tego nie można nazwać. Jest bateria, która jest na sześć woltów. I tak to działa, że to się niby to wkłada, takie dwie bateryjki. I to razem się zdubluje, to masz dwanaście woltów. Ale ja mam tutaj stary ze swojego Matiza yy, akumulator, który ma, teraz pokazuje akurat dziesięć i pół wolta. Yy, ale no, to nam w sumie wystarczy do tego, żeby yy, zobaczyć, czy instalacja dwunastowoltowa działa. Tutaj jeszcze dodatkowo, przy okazji, jak już jesteśmy, jest lodówka. Na razie jest uruchomiona na dwieście trzydzieści i Bardzo, bardzo powoli się zbiera. Drzwiczki niestety nie ma jednego zawiasu, ale to jest już chłodne dosyć mocno. Więc myślę, że ona działa. I też jest tylko elektryczna. Na gaz. W ogóle to jest mega ciekawostka. Ja wiem w ogóle, co to za przyczepa jest, skąd ona jest tutaj, skąd, skąd ona się tu wzięła. Że tak powiem kulturalnie. To jest mega patent. Tutaj jest yy, cała instalacja gazowa, która wychodzi stąd. Idzie tam po podwoziu, z przodu, z pod haka. Tu jest cały główny zawór. Tu jest w ogóle jedna pierwsza rurka do, yy, do światła, do lodówki. Tak wygląda, że do lodówki, ale niestety lodówka nie widzę, żeby działała na gaz. I yy, gaz do kuchenki.
Zasilanie baterii akumulatora?
Yy, dziesięć i pół. Yy, I najlepsze jest to, że to jest do światła. I teraz ta rurka sobie tam idzie i potem przechodzi tu w górę. Przechodzi do tej szafki i tu jest normalnie latarenka gazowa. Nie mamy pojęcia, jak to działa, czy to działa. Tu jest jakaś regulacja, ale jest mega patent. Tak to <laughs> wygląda. Ogrzewanie gazowe, w, nie ogrzewanie, a oświetlenie gazowe w przyczepie kempingowej. Dobra, załatwiłem trzy żarówki. Każda z innej parafii. Ale jest cywilizacja! Cywilizacja dociera wszędzie. Panie Ameryka.
No, kurwa.
Proszę, masz oświetlone stanowisko pracy.
Ja pierdolę.
Słuchajcie, był inwestor i wiemy, co mamy robić. Bo ten inwestor zaczął tutaj coś robić. Między innymi położył wykładzinę na ścianie, rozebrał tą całą ścianę, która niestety niewiele dała, ponieważ wszystko zdążyło zgnić, bo stała dwa lata na dworze. Nie miano to czasu. Teraz my się za to bierzemy, wiemy, co mamy robić. Najwa- najważniejsza decyzja, jaka tutaj jest, tutaj mówiłem, że jest zgnite wcześniej. Rozbieramy tą całą ścianę. No właśnie już chyba wyszła. Czekaj, bo to nasze, nasze dodatkowe oświetlenie jest. E, i wyszła i teraz wiemy, że robimy tu szafę. O mój Boże, co tu się dzieje? Dobra. E, robimy tutaj szafę z łazienki. Bo tak naprawdę w tej łazience to była tylko umywalka i w tej umywalce był teoretycznie toaleta chemiczna, ale siąść tam to naprawdę była sztuka. A inwestor no jest y, wagi ciężkiej. Jest postawny. Ma posturę taką, wiecie. W związku z tym Adrian właśnie demontuje tutaj y, całą y, ścianę.
Którą się pozbędziemy.
Pozbędziemy się tego, a tych, te drzwi wykorzystamy, żeby zrobić szafę i wszystko będzie w linii, dzięki temu będzie tutaj więcej miejsca.
Filtr.
Nie, ten mój szeroki kąt nie jest zbyt szeroki, muszę tutaj iść.
E, także no, walczymy, walczymy, będzie same oświetlenie, będzie, e, będzie nowocześnie. Niestety mamy bardzo mały budżet, więc nie będziemy jej malować, chyba że wałkiem, emulsją. Co ty na to? Zrobimy ją na biało wałkiem.
Na razie nie wiem. Zobaczymy, ile nas pochłonie podłoga.
Tak, właśnie, o, jeszcze ważna rzecz, podłoga. Całą podłogę wymieniamy. Wymyślił sobie, żeby to zrobić z płyty szalonkowej, ale uważam, że to będzie bardzo drogie. Dlatego nie wiem, czy będzie nowa sklejka, yy, trójka, czy chociaż szóstka może. Zobaczymy, jak to wyjdzie kosztowo. Ile tu potrzeba metrów kwadratowych. Będziemy to musieli przemierzyć. Póki co rozbieramy, co jest na pewno do wyrzucenia. A trochę tego jest. Dobra, ściana zdemontowana. Drzwi zostały. Teraz pomysł jest taki, że to ma być jedna wielka szafa, ale to musimy przenieść tutaj, żeby tworzyło linię z tym. Tak to wygląda.
Prawdopodobnie.
E, ale widzę, że będzie problem, bo w linii idealnie jest ten... Nawet nie jest w linii, kurde.
Dlatego nie będzie.
No, to też mamy zamaskować. W ogóle tu nie będzie wentylacji, bo nie jest potrzebna. Więc to jakoś zamaskujemy na stałe, więc to będzie też trzeba zdemontować i jakoś tutaj to zaspawać, kulturalnie rzecz mówiąc.
Trochę tak.
Tą ścianę zostawimy, tylko że trzeba będzie ją albo to zerwać, tą pię- te piękne płytki. Te płytki skujemy.
No raczej tak.
Tutaj widzę, że jest dojście.
No. No i się właściwie.
Płytki skujemy i oczywiście wykładzinę nakleimy. Myślę, że to będzie dobre rozwiązanie.
Albo byś...
Grzybnia i to taka solidna. Hmm. Sklejka wielowarstwowa.
Albo przynieść tu jakiś sprzęt, żeby coś odciąć. Ja bym na razie odciął fragment.
A tam przy samej ścianie?
No to się wyrwie chyba jakoś na razie. Co, zobacz, tam o to otworzy.
Hmm.
No.
O, smród. Na amerykańskich filmach już by robili w maseczkach. I rękawiczkach i kombinezonach. Dochodzisz do źródła.
Tu jest jakieś drewno, wiesz? Tu jest jakieś taki...
Rama jakaś.
Coś takiego, że jedno z drugim się gdzieś tutaj, nie?
Najgorsze jest, że tak samo to wygląda od spodu.
Nie, nie. Zobacz tego multitoola.
Od spodu wygląda to tak. Na zlewie bodajże.
To nie mam prądu, tak?
No to już ci podłączę. Już masz prąd. Dotarliśmy do karoserii. Dotarliśmy do karoserii. Wygląda to strasznie. Zobaczcie sobie, co tu się dzieje. Tu już jest blacha, jest nierdzewka, że jej nie ruszyło nic.
Blacha jest jakaś nierdzewka widzę. Nawet jej nie tknęło.
Ale tu już było coś naprawiane.
Tutaj właściciel coś tu tworzył.
No. Ogólnie rzecz biorąc, no ta rama też nie jest pierwszej świeżości. I w sumie nie wiemy, co zrobić. Bo najlepiej to rzucić granat. Ogólnie rzecz ujmując, grubo. Jest grubo.
Trzeba zabrać, tak. Tutaj. Prawdopodobnie tutaj.
I dochodzimy do sedna problemu, czyli do tej ramy drewnianej, która przenosi obciążenie. W tym miejscu jest belka stalowa, ceownik w sumie, a nie belka. E, tutaj też jest kawałek drewnianej ramy, tutaj była ta izolacja. Co widać? Izolacji kawałek. No i tam powiedzmy, że ta deska też jest już do, wycięta jest, a jeszcze nie jest wyłamana. Ciężko jest ją wyłamać. No i to niestety też będziemy musieli wywalić.
Prawdopodobnie też ją chyba wymienimy.
Tak, tam od spodu jest przekręcony, przekręcona cała ta blacha. No ogólnie rzecz biorąc, e, budżet trzy tysiące. Nie wiem, czy starczy.
Razy dwa.
A sorry, dwa tysiące miał być budżet.
Tak. Razy trzy w takim wypadku.
Więc chyba lepiej wrzucić granat. I tak to wygląda. Dochodzi piętnasta, idziemy do domu.